Niemiecki do Poznania po szwedzkim zaborze. Dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, płoną nasi giną karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z...
Witam serdecznie wszystkich przybyłych na uroczysty apel z okazji zakończenia roku szkolnego
Zastępca burmistrza miasta Lubawa, pan Stanisław Kieruzel. Przewodniczący Rady Miasta, pan Jan Sarnowski. Proboszcz parafii świętego Jana Chrzciciela i Michała Archanioła w Lubawie, ksiądz Marcin Staniszewski. Proboszcz parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny i Świętej Anny w Lubawie, ksiądz Mieczysław Rozmarynowicz. Dyrektor Miejskiego Przedszkola, pani Anna Ornowska. Dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji, pan Maciej Różański. Ośrodka Kultury, pan Zenon Paprocki. Przewodniczący Rady Rodziców, pan Krzysztof Zieliński. Opiekun Młodzieżowej Rady Miasta, pani Iwona Pruchniewska. Przedstawiciele Komisariatu Policji w Lubawie.
Was serdecznie na dzisiejszej uroczystości. To nasze ostatnie spotkanie w kończącym się właśnie roku szkolnym. Już za chwilę rozejdziecie się do klas z wychowawcami, aby odebrać świadectwa podsumowujące wasze tegoroczne zmagania. Część z was otrzyma również w pełni zasłużone nagrody i wyróżnienia. Niezależnie jednak od wyników, jakie udało wam się uzyskać w tym roku, wszyscy już za moment będziecie mogli cieszyć się rozpoczynającymi się właśnie wakacjami.
To nieprawdopodobne.
Nieprawdopodobne, jak szybko mija czas, jak Niezauważenie przepływa nam przez palce. Jeszcze wczoraj siedzieliście w ławkach, powtarzaliście wiadomości do sprawdzianów, łamaliście głowy nad pracami domowymi. A dziś stoicie tutaj, drżąc z niecierpliwego oczekiwania, kiedy wreszcie skończą się wasze uroczystości i roztoczy się przed wami cudowna perspektywa 2 miesięcy odpoczynku.
Wszystkim słonecznych i spokojnych wakacji. Bawcie się dobrze, odpoczywajcie, czytajcie książki, byle nie lektury i słuchajcie się rodziców i opiekunów. Wszystkiego dobrego. Streszczam się i mówię tak krótko, dlatego że mamy jeszcze tutaj kilka nagród i chcielibyśmy właśnie temu poświęcić ten czas. Poproszę do siebie przede wszystkim opiekuna Młodzieżowej Rady Miasta, panią Iwonę Pruchniewską. Chcielibyśmy podziękować waszym koleżankom, które pracowały przez ostatnie 2 lata w Młodzieżowej Radzie Miasta. Przewyższyła tę, która może otrzymać liczbę nagród, wobec czego nie wszyscy przez kapitułę zostali w tym postępowaniu uwzględnieni. Okolicznościowym listem nagrodzony zostaje Adam Jesiobęcki. Adamie, pozwól do nas. W imieniu swoim oraz mieszkańców pragnę serdecznie pogratulować wybitnych osiągnięć w szkolnej nauce. Nauka to praca na rzecz swojej przyszłości. Ta praca podjęta jest wspólnie z pedagogami już w nauczaniu przedszkolnym, kiedy bardzo silnie kształtuje się osobowość oraz świadomość własnej wartości młodego człowieka. Fakt, że dziś osiągasz tak wspaniałe wyniki w nauce, świadczy o tym, że na swojej drodze spotkałeś wielu życzliwych i dobrych ludzi. Nie umniejsza to jednak Twojej pracy włożonej w pogłębianie wiedzy, na rzecz której niejednokrotnie rezygnowałeś z rozrywek i przyjemności. Takie samo zaparcie i wewnętrzna motywacja owocuje teraz świetnymi ocenami i osiągnięciami, a w przyszłości wymarzoną uczelnią oraz dobrą i satysfakcjonującą pracą. W dniu, w którym częściowo zbierasz już laury za efekty swojej nauki, nie możesz zapomnieć o swoich rodzicach. Z pewnością ich wiara w Twoje możliwości oraz miłość, którą Cię otoczyli, pomaga osiągać wyznaczone cele. Dziś kończysz kolejny rok szkolny. Życzę, by wakacje były zasłużonym odpoczynkiem po ciężkiej pracy, a kolejny rok szkolny zaowocował w sukcesy potwierdzające Twoją ambicję i zdobytą wiedzę. Jeszcze raz gratulacje, proszę o ogromne brawa dla Adama. Zaprosimy do nas Julię Neumann.
Poproszę do siebie zastępcę burmistrza, pana przewodniczącego, by pomogli wręczać nagrody. Julia otrzymuje tablet. I mamy jeszcze jedną nagrodę. Będzie to laptop, który otrzyma Natalia Ochocka. Ogromne brawa.
No Natalka, uśmiechnij się. No, zapracowałaś, gratulacje. Ale to ciężkie.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki nauczycielom i wesołych wakacji.
Chciałbym bardzo serdecznie Wam życzyć dobrych wakacji, ale witam Was serdecznie, ale także chciałbym dzisiaj na koniec wakacji zaprosić tych, którzy lubią muzykę organową, a także będzie instrument. Myślę, że ci, którzy uczą się śpiewu i muzyki, to wiedzą. Piękny, wspaniały instrument, cudowny, słodki głos wydaje ten instrument, więc
W klasach 1-3 i poprosiliśmy już wychowawców, żeby te nagrody zostały rozdane w klasach, bo jest ich naprawdę bardzo dużo, około 200. Także teraz rozdamy tylko klasom 4-6. Bardzo proszę, Zofia Czacharowska. Proszę tu. Wiktoria Kozłowska. Jeszcze się nie kapnij. Hanna Kaczmar. Karolina Śliwińska. Wszystko czwarta SK. Julia Złotowska. Marta Zalewska. Daria Paprocka. Nie. No. Jeszcze. Szymon Szałkowski. Marta Wojtkiewicz. Igor Kołodziejski.
Dominika Truszczyńska. Weronika Skoneczka. Natalia Gross. Weronika Biedrzycka. Jest nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. W podziękowaniu za wspólne lata pracy, wcale niełatwe, za cierpliwość w przekazywaniu wiedzy, szczególnie tym, którzy nie bardzo wiedzieli sens takiego syzyfowego działania, za bezinteresowność, bez której poszlibyśmy z torbami, za serce i za uśmiech, bez którego po prostu byłoby zimno. Ogromne brawa i podziękowania dla naszej pani Renaty.
Szanowna Pani Dyrektor, szanowni goście, drogie dzieci i kochana Pani Renato, proszę nie odchodzić. Dlaczego zabieram głos teraz w tym momencie, to wiadomo, bo Pani Renata jest katechetką.
W zasadzie szkoła otrzymała podziękowanie za szczególne osiągnięcia uczniów w konkursach przedmiotowych w roku szkolnym 2014-15 od pani kurator warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty. W zeszłym roku mieliśmy 5 takich laureatów, w tym roku w zasadzie w 3 konkursach mamy tytuł laureatów, ale myślę, że w przyszłym roku będzie lepiej. To nie tylko praca ucznia, ale również praca nauczyciela, który przygotowuje dziecko do konkursu. Chciałabym również podziękować i wręczyć podziękowania od pani kurator, pani Ewa Gomuła, Szkoła Podstawowa imienia Mikołaja Kopernika w Lubawie. Szanowna Pani, serdecznie dziękuję za zaangażowanie w przygotowanie ucznia do wojewódzkiego konkursu z języka angielskiego w roku szkolnym 2014-15 i gratuluję osiągniętego sukcesu. Życzę Pani, aby praca zawodowa przynosiła jak najwięcej chwil zadowolenia i powodów do satysfakcji.
Takie samo podziękowanie otrzymuje pani Lucyna Wilczopolska. Wiemy, że pani Lucyny nie ma, jest na zwolnieniu lekarskim, ale przez wiele miesięcy przygotowała Natalię Ochocką do konkursu z przyrody i też proszę o wielkie brawa dla pani Lucyny. Na pewno je usłyszy.
Takie samo podziękowanie w imieniu pani kurator chciałem przekazać pani dyrektor naszej, ponieważ też pani Elżbieta Kowalkowska została nagrodzona podziękowaniem w imieniu pani kurator, w imieniu kuratorium za przygotowanie uczniów do konkursów matematycznych. Moje gratulacje.
Dziękujemy wszystkim za przybycie i prosimy o bezpieczne rozejście się do klas.